Wietnam. Chyba nawet nas zaskoczył wybór tego kierunku. Pierwotnie rozglądaliśmy się za biletami na Islandię, jednak wtedy ukazała nam się nowa oferta tureckich linii lotniczych i już wtedy wiedzieliśmy, że kwiecień 23 zapamiętamy na długo. Podróż rozpoczęliśmy od przelotu z Warszawy przez Stambuł do Hanoi. Pierwszy kierunek to nazwana Zatoką Ha Long na lądzie, prowincja Ninh Binh. Z Hanoi przybyliśmy transportem, jaki zaproponowała nam córka właścicieli pierwszej w Wietnamie miejscówki noclegowej Trang An Moon Garden.
Nagrywasz mnie?
Mhm.
Patrzcie, jak żeruję patyczkami. Uczyłem się całą drogę w samolocie.
Krótki spacer i pierwsze smaki Wietnamu, a po nich upragniony odpoczynek po prawie 20 godzinach w podróży, by już z samego rana ruszyć na rowerową wycieczkę po okolicy. Na start nazwana starożytną stolicą Wietnamu Hoa Lu, a później miasto Ninh Binh. Piękna okolica, ale i pierwsze zderzenie z azjatyckim sposobem życia.
Przed wieczorem wpadliśmy jeszcze na pomysł spaceru do miejsca, które kosztowało nas chyba najwięcej energii w całej podróży. Hang Moa Cave. W trzy dupy schodów i niezapomniane widoki. Trzeciego dnia znowu wskakujemy na rowery i jedziemy w stronę Tam Coc. Kolejne świątynie, mega restauracja niemalże w środku dżungli, a w drugiej części dnia atrakcja regionu, jaką jest spływ łodzią pośród wyrastających z wody skał wapiennych.
Không, không gì. Nhung đấy, Nhung con thử xem.
Jako że w regionie nie ma za wiele miejsc pracy, to w Trang An pracują w większości kobiety, które wiosłując opływają z turystami 3-godzinną trasę ciasnymi jaskiniami oraz między kolejnymi świątyniami. Mimo że jako pasażerowie mamy dostępne do pomocy wiosła, to trzeba przyznać, że to kolejny dowód na to, że w Wietnamie łatwego życia raczej nie ma.
Po spływie wracamy do pokoju, aby się odświeżyć, przepakować i przygotować do nocnego przejazdu sleeping busem na północ Wietnamu do rozsławionego już w Azji HaGiang. Tam wskakujemy na skutery i wraz z grupą innych turystów wyruszamy z lokalsami na ponad 300-kilometrową pętlę po jeszcze dzikich zakątkach Wietnamu.
Can I live? Can I live in this feeling? Can we stop time just for a moment so I can hold it? That look in your eyes, reckless and young, we just try to survive. When you say you can't sleep, oh, I can't keep my hands away. I love when we're driving. It could be the end of the world tonight. Sky above, screaming lightning, feeling every beat of your heart and mine. Wild, wild nights, the times that I'm living for. 'Cause I love when we're driving, just driving and nothing more. Can we go so far that we don't know where we are? Past the city lights and the exit signs, to a place that's never seen our scars. You'd be my girl, and we burn up the summer sky. I'll keep on driving us the morning and fall asleep in the passenger side. I love when we're driving. It could be the end of the world tonight. Sky above, screaming lightning, feeling every beat of your heart and mine. Wild, wild nights, the times that I'm living for. 'Cause I love when we're driving, just driving and nothing more. Yeah.
It feels so good when you're with me, yeah. I love where we're driving. It could be the end of the world tonight. Sky above, screaming lightning, feeling every beat of your heart and mine. Wild, wild nights, the times that I live for. 'Cause I love when we're driving, just driving and nothing more. Yeah, I love when we're driving, just driving, nothing more. Yeah.
Po 3 dniach na motorach z bólem tyłka wracamy do Hanoi, gdzie mieliśmy spędzić ostatnie dni wyjazdu. Była stolica Wietnamu to zdecydowanie nie to, co będziemy najchętniej wspominać. Pierdyliard napotkanych wieczorem ludzi sprawił, że zdecydowaliśmy się jeszcze na wyjazd do Zatoki Halong.
I got caught in the middle. I got caught in the middle as a child.
W Cat Ba udało się wsiąść na małą łódź wycieczkową, której kapitan opłynął z nami kilka pobliskich wysepek. Dodatkowo od lokalsów załatwił jeszcze kajaki. To był chyba jeden z tych bardziej relaksujących dni, którego potrzebowaliśmy przed powrotem do domu.
So cold outside these walls, but we can't keep burning up inside this house. Tonight we're gonna run away. So meet me by the fire escape. It's so cold outside their arms, but we can't keep burning up inside their hearts. Tonight we're gonna run away. So meet me by the fire escape. In the darkness of the night, I can hear the sparks ignite from another firefight. I don't mind. It's just my time to search and find the light of my own. Of my own. Of my own. It's so cold outside these walls, but we can't keep burning up inside this house. Tonight we're gonna run away.
So meet me by the fire escape. It's so cold outside their arms, but we can't keep burning up inside their hearts. Tonight we're gonna run away. So meet me by the fire escape. Tonight we're gonna run away. It's twisted like our DNA. So meet me by the fire escape. Meet me by the fire escape. Tonight we're gonna run away. It's twisted like our DNA. So meet me by the fire escape. Meet me by the fire escape. Meet me by the fire escape.
Ostatni dzień to już typowy trekking w miejskiej dżungli. Zwiedziliśmy centrum Hanoi, a wieczorem wystartowaliśmy do Stambułu, gdzie dzięki programowi Tour Istanbul mogliśmy skorzystać z jednej z przygotowanych przez Turkish Airlines wycieczek. Świetna inicjatywa dla pasażerów, którzy muszą długo czekać między kolejnymi lotami.